Dariusz Kozelan i Maciej Kaniasty. Witamy tym razem w innej scenerii, ale może jak najbardziej właściwej, bo przecież jesteśmy na boisku przy ulicy Gdańskiej w Poznaniu, gdzie rozgrywane są mecze Poznańskiej Ligi Red Box. Dzisiaj ważny dzień, bo startuje jedna z lig, która do tej pory jeszcze nie wystartowała, więc Ekstraliga. Oczywiście zapraszamy na relacje ze spotkań Ekstraligi, ale także innych wydarzeń. Maciej, dzisiaj też na końcu zaprosisz do konkursu, który się cieszy dosyć sporym zainteresowaniem.
Tak.
Zadamy pytanie konkursowe. Maciej wytłumaczy wszystkie zasady, co i jak można wygrać nagrody i co w tym konkursie można zrobić. Natomiast chciałbym króciutko podsumować to, co się wydarzyło w poprzednim tygodniu. Nie grała jeszcze Ekstraliga, ale zawsze jak już obserwujemy te rozgrywki, coś ciekawego się dzieje. Rozpocznijmy może od pierwszej ligi, coś, co zwróciło Twoją uwagę?
Dobra postawa PBG. Drużyna w pierwszym meczu przegrała 10-0. Następny już zremisowała z G4S, a w ostatnim tygodniu rozgromiła praktycznie BM Professional aż 10-1.
Czyli wyrównała straty.
Przypomnę, że drużyna BM Professional grała u nas na hali w pierwszej lidze i z dosyć dobrym skutkiem zajęła czwarte miejsce, a tu w pierwszym meczu nowego sezonu wiosennego niestety musiała uznać wyższość drużyny PBG dość wysoko, także ten wynik był sporym zaskoczeniem dla mnie.
Ja myślę, że to jest też taki prognostyk, że te drużyny będą grały coraz lepiej. Im więcej gry, więcej spotkań, tutaj przychodzenia na boisko, tym forma będzie lepsza. Pogoda też pewnie tutaj do nas trafi lepsza. Kogo mamy na pozycji lidera?
To znaczy tam się kształtuje akurat G4S chyba, o ile się nie mylę, chyba straciło punkt, ale ciągle jest, bo 4 mecze ma rozegrane.
Straciło punkty, ale to ciągle w czołówce.
Mówię, no na razie to nie wszyscy jeszcze rozpoczęli. Dzisiaj pierwszy mecz rozegrał zespół Tesatu. Nieoczekiwanie drużyna przegrała z Centrum Excite. Po meczu dosyć fajny, to tam prawie cały mecz był remis. Końcówka do Centry należała kontrami. Zadecydowali to, że Centra zdobyła 3 punkty. Mówię, pierwsza liga akurat jest taka, że dopiero drużyny wejdą i także myślę, że dopiero to się rozwinie.
Jeszcze niewiele spotkań. I Centra, i Tesat, o ile się nie mylę, chyba Tesat jako junior grali na hali, grały te drużyny na hali. Czy w drugiej lidze też mamy takie? Gdzieś tam się pojawiają takie zespoły? Mamy?
To znaczy akurat druga liga to są zupełnie drużyny z dworu, nie? W drugiej lidze akurat jest taka specyfika, że część drużyn gra tylko na hali, część gra na dworze i tutaj akurat większość drużyn drugoligowych to są zespoły, które czysto grają na dworze, nie grają na hali. Tam mówię, w grupie A jest wyrównana stawka, tam każdy z każdym może wygrać. Przypomnę, w zeszłym tygodniu terytorium Horeka przegrała 2-0, moim zdaniem nieoczekiwanie. Drugie zwycięstwo Leśnych Dziadków to jest godne właśnie z Leśnymi.
Dziadki mogą tutaj swoją rolę odegrać, ja myślę, <laughs> na trawie.
Tak, ta drużyna też była komponowana, tam od 3-4 sezonów grała.
No właśnie, właśnie.
W tej chwili coraz jest jeden sukces, bo mieli trzecie miejsce w zeszłym sezonie w drugiej lidze, teraz dobrze rozpoczęli sezon, jest na razie chyba, o ile nie mylę, z kompletem punktów chyba.
Druga grupa, jak tam wygląda?
Druga grupa jest troszeczkę mniej zespołów zagrało na razie, bo mówię, specyfika też boiska, wolą grać na promienisty, dlatego nie chciałbym się wypowiedzieć o tej drugiej lidze, gdyż po prostu wyszło tak.
Czekają, tak? Cierpliwie. <laughs> Poczekamy na promienistów. Okej.
Tak, dokładnie.
Trzecia liga, no tam sporo spotkań, sporo nowicjuszy się pokazało. Czy wszyscy, czy kogoś jeszcze jakaś nie wiadoma?
No na pewno postawa drużyny Wuwuzela, nowy zespół, na razie okrzepnie, bo dwa wyniki dosyć wysokie, po 10 i po 11-0. Drużyna się bawi na razie fajnie, bo zespół z tego, co tam kapitan mówił, to nawet wystartowali w edycji Pucharu Polski, dlatego
Tak, tak, odważni są, ale...
taka drużyna naprawdę bardzo mi to się podoba, że nie zrażają się, mówi, że się będą uczyć, że będą grali, także to jest
No. Ale też zwróciłeś uwagę kiedyś na taki mecz Fresh Team, MP.
MPM Plus Team, tak.
Tak, też fantastyczna zabawa obu zespołów.
Tak, to mówię, no niektóre drużyny może nie, że nie posiadają umiejętności, ale po prostu grają ambitnie, posiadają się, bawią, po prostu jest to też frajda dla nich, że po prostu pobiegają i zabawa, nie, przede wszystkim i to jest też doceniane, bo mówię, no nie tylko ambicja zwycięstwa są ważne, ale mówię też dobra, dobra postawa i jak najlepsze wyniki, nie?
Posiadają, bo się świetnie bawią. No, zwycięstwa też jak najbardziej. Zapraszamy do trzecią ligę. Tutaj można wiele ciekawych rzeczy zobaczyć, czy ostatnio mówiliśmy o Damianie Grabowskim, tu się wyróżnia, on ponad 20 bramek, no nie ma takiego drugiego na razie. Kto by przekroczył 20, to na pewno. Ktoś inny się jeszcze tutaj wyróżnił z super strzelaniem, może czymś innym, bramkarz, nie wiem, jakiś obrońca, który zwrócił twoją uwagę?
Znaczy myślę, że teraz akurat jak już wejdą te drużyny wszystkie w rytm taki meczowy, to kilka rodzynków się wyławie. No mówię, w tej chwili poza Damianem, który naprawdę imponuje tym instynktem strzeleckim, to mówię, no poziom jest bardzo wyrównany i to też trudno w jakiś sposób wyróżnić jakiego zawodnika, który naprawdę są małe tam zawodnicy, którzy potrafią grać, ale to mówię, to na tle innych zespołów to też nie aż takie ach.
Imponuje.
Po prostu no, Damian jest jeden na razie. Myślę, że tutaj Ekstraliga, pierwsza liga jak ruszy, to ci zawodnicy się wyklarują.
Mhm. Dzisiaj ruszyła Ekstraliga, już chyba piłkarz Tunners Irish Pub strzelił 4 bramki Zaręba i no, będziemy się przypatrywać temu zespołowi i innym także, jakby ten sezon właśnie w tym momencie nabiera przyspieszenia i się rozpędza.
Tak, tak.
Promienista wkrótce, tak?
Myślę, że tak, że Niebawem, <laughs> powiem.
Niebawem. W przyszłym tygodniu będziemy na to też czekać, bo zespoły też chciałyby jakby z drugą nawierzchnią się zapoznać. Na koniec obiecany konkurs, na czym polega, co można wygrać, Maciej Kaniasty.
Konkurs polega na tym, dotyczy on historii futbolu amatorskiego w ligach Red Box. Pierwsze pytanie już, jak Państwo wiedzą, padło. Było to pytanie, kiedy rozpoczęły rozgrywki się. Było kilka trafnych odpowiedzi. Pierwszym zwycięzcą oficjalnie został pan Dariusz Peta. Zapraszam go do salonu po odbiór książki Patryka Berkleya, Mourinho, a natomiast zwycięzcy.
A natomiast zwycięstwo.
Teraz było wczoraj, dzisiaj też dałem na stronie drugie pytanie. Drugie pytanie brzmi, kto w sezonie jesień 2011 zdobył mistrzostwo Ekstralidzy w poznańskiej lidze Red Box. Odpowiedzi proszę przesyłać na maila ligi@redboxsport.pl. Do czwartku czekam na odpowiedzi. W piątek ogłoszę listę zawodników, znaczy osób poprawnie, które odpowiedziały, a w poniedziałek będzie losowanie znowu właśnie książki. I tak, tak, dokładnie.
I pełna informacja na stronie, tak? Tam jakby na bieżąco informujesz o zasadach, też o tym, kto wygrał, jak odebrać i tak dalej.
O zasadą, także myślę, że
Zapraszamy do salonu Redboxu na Promienistą 27 do Poznania. Tam wiele ciekawych rzeczy, ale również tak, tą książkę można odebrać, również inne książki wydawnictwa Redbox. Na dzisiaj dziękujemy. Zapraszamy, jak już powiedziałem, do oglądania, do czytania tego, co Maciej redaguje na stronie. No i Ekstraliga ruszyła, więc wszystkie ligi Redboxu w pełni gotowe. Maciej Kaniasty, Dariusz Kozelan, do zobaczenia.